To ważne, żeby opowiadać jednocześnie o kryzysie klimatycznym i prawach pracowniczych, głównie dlatego, że te rzeczy są ze sobą bardzo związane. To, jak pracujemy, wpływa na kryzys klimatyczny, a kryzys klimatyczny wpływa na to, jak pracujemy. I wydaje mi się, że z perspektywy takich wartości, które dla większości z nas są bardzo, bardzo ważne, czyli na przykład zdrowia czy bezpieczeństwa, to są kwestie po prostu kluczowe. Perspektywa tego, że praca w trudnych warunkach atmosferycznych, która może być pogłębiana właśnie przez kryzys klimatyczny, wpływa na zdrowie i bezpieczeństwo pracowników, jest tutaj najważniejsza i dbanie o własny interes pracy to jedna z tych kluczowych kwestii, ale większość z nas myśli też o bezpieczeństwie i zdrowiu swoich bliskich i swoich społeczności lokalnych. Więc myślę, że tutaj warto zwracać właśnie na te kwestie uwagę i nawiązywać do tych wartości, które są dla nas wspólne. Myślę, że mówienie o prawach pracowniczych i klimacie jest super ważne i super potrzebne, ale też całkiem trudne w obecnych realiach debaty politycznej, kiedy te interesy, które tak naprawdę są wspólne i prowadzą do zwiększenia zdrowia i bezpieczeństwa pracowników, często są ustawiane przeciwko sobie przez osoby, które właśnie te interesy, czy to ekonomiczne, czy polityczne, mają po prostu inne. I wydaje mi się, że tutaj dobrym przykładem są chociażby protesty rolników i w ogóle sprzeciw wobec Europejskiego Zielonego Ładu, ponieważ jest to coś, co proponuje rzeczy, które mają zapobiegać dalszemu postępowaniu kryzysu klimatycznego, ale jednocześnie jest to coś, co nie jest wystarczająco konsultowane z pracownikami, zarówno w tych sektorach, które są wysokoemisyjne, jak i z tymi, którzy po prostu pracują w innych sektorach, chociażby usługowych. I wydaje mi się, że jest to całkiem <laughs> naturalne, że ludzie są zdenerwowani, że zmiany, które będą wprowadzane w ich pracy, nie są z nimi konsultowane, ale coś, co możemy z tym zrobić, to przede wszystkim połączyć te konwersacje i zacząć o tym wspólnie dyskutować i zastanawiać się, jak możemy doprowadzić do tego, że praca będzie bezpieczniejsza i zdrowsza dla nas wszystkich, a dzięki temu również dla otaczającej nas natury i całej planety. Myślę, że tych możliwości zmiany samej debaty oraz tego, co z niej wypływa, jest naprawdę dużo. Trochę już wspominałam o tym, że przede wszystkim ważne jest, żeby konsultować wszystkie wprowadzane zmiany albo to, co chcemy zrobić w kontekście kryzysu klimatycznego z osobami, na które to będzie wpływać, przede wszystkim pracownikami wysokoemisyjnych sektorów. Ale to nie jest jedyne, co możemy zrobić, zwłaszcza nie na takim systemowym poziomie, na którym ta gotowość do zmian jest Trudna do określenia, tak bym to ujęła. Zwłaszcza z perspektywy jednostek, a może nie jednostek, a właśnie trochę większych grup i lokalnych społeczności. Ważne, żebyśmy przede wszystkim zadbali o swoje bezpieczeństwo i zdrowie. I myślę, że tutaj właśnie ta debata pracownicza bardzo nam w tym pomaga, dlatego że główna zasada jest taka, że jeśli coś szkodzi środowisku, to szkodzi też naszemu zdrowiu i bezpieczeństwu. I właśnie na tej pierwszej linii tymi osobami, którym najbardziej to wszystko szkodzi, są ci pracownicy, którzy pracują w tych sektorach, które zanieczyszczają środowisko, i to ich zdrowie później jest przez to no, po prostu osłabiane, a także zdrowie ich bliskich, ich rodzin, którzy mieszkają w lokalnych społecznościach. To są zarówno choroby układu oddechowego, jak i nowotwory, ale też różne choroby zawodowe. Więc jeśli przede wszystkim chcemy zadbać i o środowisko, i o zdrowie pracowników, to warto dbać o te warunki pracy. I tutaj możemy działać na znacznie więcej sposobów, bo nie musimy od razu iść do premiera, do ministra, a możemy organizować się chociażby w związkach zawodowych i walczyć o te swoje prawa pracownicze i bezpieczeństwo we własnym zakładzie pracy, a później może wchodzić na wyższy poziom debaty, jeśli mamy na to siłę. Ale tutaj naprawdę można już zrobić dużo jako jednostka, a raczej stając się częścią grupy i łącząc tą siłę i wspólne wartości w walce zarówno o swoje bezpieczeństwo, jak i społeczeństwo i swoje lokalne społeczności.